Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę.
Dobry.
Proszę panią, ja się miałem w poniedziałek zgłosić odnośnie, bo tu jakieś sprawy alimentacyjne mamy.
Państwo razem?
Tak.
Może czegoś nowego wypróbujemy, zobaczymy.
A ty tu byłeś już, nie? Wcześniej?
Nie, ja tu jeszcze nie byłem, nie, nie.
Jeszcze nie byłeś?
Przypuszczam, że chodziło o wypełnienie wykazu majątku.
Tutaj w kancelarii.
Proszę wypełnić ten wykaz. To jest dowód, tylko niech pan go tak rzetelnie
Tak?
A, a możemy się zobaczyć z panem komornikiem?
wypełni. W czwartki przyjmuje strony pan komornik.
Zapiszemy się.
Nie trzeba się zapisywać, ale dobrze by było, jakby pan to wypełnił i zostawił. Niech pan wypełni i zostawi. Jeżeli chce pan jeszcze rozmawiać z panem komornikiem, to proszę przyjść w czwartek.
Musisz to dzisiaj oddać?
Znaczy, no nie wiem, to trzeba...
No dobrze byłoby pan, chyba że na pewno pan przyjdzie w czwartek.
No to w czwartek to zostało.
Przyjdę na pewno w czwartek, bo proszę panią, bo ja mam jakieś trzy teczki, pan, i ktoś mi powiedział, że mam dwie sprawy na dziecko i jedno na byłą żonę, więc...
No. Pokaż. Mogę?
Dobrze, proszę panią.
Wykaz majątku. O. A do czego to jest potrzebny wykaz majątku?
Dobrze.
To jest działa przeciwko klientowi?
No nie działa przeciwko...
Komu to pomaga?
Dzień dobry. Nie rozumiem pytania.
Panu komornikowi?
Wzywamy dłużników do złożenia wykazu majątku.
Ale wzywacie ich, no dobrze, ale to komu to służy? Tak zwanemu dłużnikowi to służy? To, że on to wypełni i wam da, bo wy nad tym będziecie pracować, tak?
Yy, tutaj jest zobowiązanie do spłat.
Mhm.
Może pan ma życzenie, aby coś spłacić.
No, ale komu to służy?
Nie rozumiem pytania, komu to ma służyć.
Komu to służy dalej? Po coś to jest? Komu do pracy? Komu to pomaga? Czy temu panu to pomoże w czymś?
Na pewno nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi? Wtedy on przekazuje informację komornikowi, a komornik jest po to, żeby pomóc temu panu, tak?
Nie, proszę pana, komornik jest od tego, aby wyegzekwować od tego pana należności.
Pomóc? Od tego pana, czyli... A bez tego? Jakby na przykład...
Nie wiem, czy, nie wiem, w którą stronę pan zmierza.
Jakby na przykład nie wypełnił... No, zmierzam, czy opłaca nam się to wypełniać i oddawać, czy pominąć to?
A pan jest w tej sprawie pełnomocnikiem, znajomym, kolegą.
Tak, pełnomocnikiem jestem.
Proszę panią, ja, ja, ja miałem miesiąc temu upadeczkę.
To niech pan przyjdzie w czwartek. Wszystkich dłużników wzywamy do złożenia wykazu majątku.
Ale ja rozumiem, ale może nie w tym przypadku, może tutaj będzie szkodzić tutaj klientowi.
Jedyne, co może zaszkodzić, unikanie, nieodbieranie korespondencji,
Mhm.
Czyli to wypełnienie, to, czyli komornik...
yy, niekontaktowanie się z nami.
Proszę panią, z tego co wiem, to korespondencje były na stare adresy
Jeżeli jest pan pełnomocnikiem.
Czyli, czyli komornik nie wykorzystuje na niekorzyść tych informacji?
powysyłane i na błędne adresy.
Ale co pan tam wpisze, że my możemy to wykorzystać na niekorzyść? Niech adres, numer telefonu, adres.
To po co wy to macie?
Niech sobie pan to przeczyta, niech zadaje takie pytania.
Czy posiada dom, czy posiada mieszkanie, to to komornikowi, tak?
Ale my to i tak sobie ustalimy wszystko, jeżeli pan to wpisze.
No to po co to każecie dawać ludziom na przykład?
Proszę pana, na przykład na końcu jest zobowiązanie dłużnika do spłat. Może ma życzenie spłacać.
Obowiązanie?
Zobowiązanie.
Obowiązanie, tak? A według jakiej definicji używacie tego słowa obowiązek?
Zobowiązanie.
To jest słowo od obowiązek. Zobowiązanie jest od tego słowa?
Może pan ma życzenie zacząć spłacać, tak? Czyli zobowiązuje się do dobrowolnych wpłat.
Na życzenie. Mm. Mówię tutaj oświadczenie zobowiązania się.
Czyli jak on to podpisze, to tutaj by przysiągł, że on to zrobi.
No nie, nie, proszę pana.
A to co ten człowiek robi? Zobowiązany, to co to znaczy? Z obowiązku. Nałożył na siebie obowiązek.
Niech pan może przyjdzie w czwartek i porozmawia z panem komornikiem, czy złożenie wykazu majątku działa na niekorzyść dłużnika.
E, nie, nie, pani mi to da. Dzień dobry.
To są dobrowolne wpłaty dłużnika. Jeżeli dłużnik się zobowiąże...
Ale dobrowolne?
Przepraszam.
Ale...
Zgodnie z przepisem ma pan obowiązek złożyć wykaz majątku.
Ale obowiązek.
Po to, po to komornik wzywa, żeby pan złożył ten wykaz majątku.
Oj, o, słowo.
Także yy, ma pan obowiązek złożyć wykaz majątku.
Słowo obowiązek.
Komornik ma obowiązek wezwać, pan ma obowiązek złożyć.
Obowiązek. Słowo, co to znaczy?
Tak. Ma pan obowiązek złożyć.
Ale co to znaczy obowiązek?
Pan tutaj nie przyszedł mnie rozpytywać.
Proszę pana, używa pan w zdaniu to słowo, tak?
Przepraszam, ja się, bo ja jestem po padaczce, dużo.
Wy napisaliście do nas takie coś jak obowiązek.
Ale a pan się, ale pan się przyszedł kłócić. Yy, może pan to może pan sobie to złożyć, może, może pan nie składać.
Nie kłócić, tylko dowiedzieć.
Yy, komornik ma obowiązek.
Ale pan jest w ogóle pełnomocnikiem tego pana, to może złożyć
A komornik ma obowiązek pana wezwać.
Dowiedzieć się.
pełnomocnictwo.
Mogę się dowiedzieć, jak wy to rozumiecie. Oświadczenie zobowiązania do spłaty. Obowiązek, co to jest?
Ale te, ja teraz nie rozumiem pana pytania.
Definicja słowa obowiązek.
Ale ja nie muszę panu, że tak powiem.
Ale wy to, to piszecie, wy, nie ja. Ja wam tego nie pisałem.
Ale wie pan co, to jest formuła, czy to są formuły, które są, że tak powiem, zawarte w ustawach, ustawach.
E... No ale jak to mam zrozumieć pismo od was?
Także
Pan to rozumie?
czego pan tutaj nie rozumie? Proszę mi pokazać.
No to proszę bardzo, no oświadczenie zobowiązania.
Mhm.
Dlaczego ten pan ma obowiązek na przykład? Jak wy rozumiecie to słowo obowiązek? To jest samo na siebie narzucona reguła, tak? Samo na siebie narzucone zobowiązanie, to jest obowiązek, tak? Samo na siebie.
Wie pan co, ale teraz pan tak lawiruje, tak jak mówię, nie wiem w sumie dlaczego pan, nie wiem do czego pan zmierza.
Nie, to jest słowo w języku polskim obowiązek i teraz trzeba coś zrobić, zachować się jakoś w stosunku do tego słowa, jak jest napisane. Inaczej jest napisane rozkaz, a inaczej obowiązek. Wy piszecie obowiązek, nie rozkaz. Tu nie jest napisane oświadczenie rozkazu do zapłaty, tylko obowiązek. A obowiązek jest samo na siebie, tak czy nie?
Wie pan co, nie, nie,
No a jak pan to rozumie, bo pan z tym siedzi? Pytanie, czy komornik to rozumie.
to pan przyjdzie, zapyta pan komornika.
Tak.
Ale to przyjdzie, przyjdzie, no to...
Jak pan uważa, że musi pan w sensie filozoficznym, że tak powiem, tą kwestię całą...
Ale to nie jest żadna filozofia, tylko wasza praca na co dzień. To jest wasza praca na co dzień z obowiązkami. To co wy robicie, jak wypełniacie obowiązki?
Proszę pana, niech pan przyjdzie w czwartek, w
Tak, wie pan co, chyba
Ale
czwartek się pan
tak.
niech pan przyjdzie...
pokłóci z panem, bo ta rozmowa nie prowadzi do niczego.
Ale jakie kłóci? Ale jakie kłóci? Ja się tylko pytam.
Nie prowadzi ta rozmowa do niczego. Przede wszystkim niech pan przyjdzie w czwartek z pełnomocnictwem i wtedy będziemy rozmawiać.
Prowadzi do słowa obowiązek. No, <clears throat> ale tu się okazuje, że sami nie potraficie przeczytać.
To jest pana zdanie. To jest pana opinia, pana zdanie yy, i nie doprowadzi do niczego ta rozmowa.
No to, proszę panią, no, no przecież pytam. Ale jak to nie prowadzi?
Więc no, nie doprowadzi do niczego ta rozmowa.
Przecież prowadzi. Do, do, ale dowiem się, jak wy rozumiecie słowo obowiązek według definicji.
Yy, proszę pana, yy, z naszej strony to już chyba temat został wyczerpany.
No prowadzi, no. Obowiązku?
Zapraszamy w czwartek.
Wyczerpany został. O. To jak wy to rozumiecie? Może wyczerpmy to. Co to znaczy? Obowiązek.
Proszę pana, pan asesor również panu tłumaczył.
Reguła.
Powinność jakiegoś zachowania,
Yy,
Jakie to jest to zachowanie zobowiązanego? Obowiązek. Samo na siebie narzucona reguła to jest, tak?
Proszę pana, niech pan przyjdzie w czwartek.
Ale to jest ważne.
To w czwartek y, pan komornik na pewno szczegółowo to panu wyjaśni.
No ale wy pracujecie z tym.
Y, jeżeli pan jest zawodowym pełnomocnikiem, pan również.
Oczywiście, ja to rozumiem to słowo, dlatego klient tutaj nie ma obowiązku.
Dlatego niech pan przyjdzie w czwartek, tylko z pełnomocnictwem.
Ale nie ma obowiązku, czy ma?
Proszę przyjść w czwartek z pełnomocnictwem. Ja na ten moment w ogóle nie muszę z panem rozmawiać, ponieważ nie okazał pan pełnomocnictwa.
Ale to, <clears throat> czyli...
Kwestie filozoficzne, my, my tutaj...
Ja przyszedłem do kancelarii, to jest kan... co to jest? To jest kancelaria, tak?
Ale w czyjej sprawie pan przyszedł?
Teraz to we wspólnej mi się wydaje, pani też.
Ma pan pełnomocnictwo od tego pana?
A zmieniałem pani pięknie tematy. Ja chciałem o obowiązku, a pani o pełnomocnictwie.
Nie, proszę pana, ja nie, my, proszę pana, y, my z panem nie musimy w ogóle rozmawiać, jeżeli pan nie okaże pełnomocnictwa.
To dogadamy się. Jak to? Jestem klientem.
Klientem pan jest czyim?
Tu.
Proszę pani, ja mówiłem, bo ja mam
Kogo jest pan klientem? Pan jest
A nie jestem?
dokumenty.
klientem czy pełnomocnikiem?
Teraz to chyba klientem, bo jak rozmawiam z, z waszym.
Czyim klientem? Ale u nas nie ma klientów.
Ogólnie komornik.
Ale u nas nie ma klientów.
No ja, wy, ja może wytłumaczę.
A kto jest?
Pan jest ze,
Proszę pana, y,
A nie ma tutaj, to
pan jest ze
ja
kto jest?
mną.
To jak się...
nie będę z panem dyskutować, bo to
Dobra.
A to jak się nazywa?
jest bez sensu.
No dobrze, to powoliczku, bo, bo ja myślałem, że...
Są dłużnicy i wierzyciele.
Dłużnicy i wierzyciele.
Tak.
Dwa rodzaje.
Są strony postępowania, ale pan na ten moment nie jest stroną postępowania.
Znaczy, to nie jest klient.
I ja z panem nie będę rozmawiać.
No ale jestem już, bo rozmawiamy.
Nie jest pan stroną w postępowaniu.
Jeżeli ja z panią rozmawiam, to jestem.
Ja z panem już nie będę rozmawiać, także zapraszam w czwartek z pełnomocnikiem.
Ja pewno mam.
Do...
Dłużnicy i jak? Dłużnicy i kto? Może pani powtórzyć jeszcze? Dłużnicy i kto?
Ja już panu wszystko przekazałam i już do widzenia.
Ale powtórzyć. Proszę panią, kto tu jest? Dłużnicy i wierzyciele.
Wierzyciele.
Dziękuję bardzo. To trzeba było powtórzyć, wierzyciel. Dziękuję bardzo. Dłużnicy i wierzyciele. Popatrz, jak fajnie. No to... Oni nie wiedzą, co to jest słowo obowiązek. Patrz, jak uciekli, widzisz? Świadomy znaczenia mych słów i odpowiedzialności przed prawem zapewniam, że zrozumienie, że wykaz jest prawdziwy i zupełny.
Mhm.
Zapewniam. Patrz, jak oni to napisali, ale France.
Zapewniam, tak, zapewniam, czyli
Od razu sobie zakładasz kajdanki.
to jest oferta, którą mi składają, tak.
To jest oferta taka i oni ci to dali, ale oni ci to dali i powiedzieli, proszę wypełnić.
I lepiej nie przyjmować. No idziemy do samochodu, czy tak, tak, nie, no dobra.
No. Słuchajcie, ale myśmy dobrze trafili, dlatego ja się pytałem, czy tobie to będzie w czymś przeszkadzać, czy szkodzić.
Mhm.
Oni mówią, że nie.
Znaczy, y, tak.
Ale to jest na twoją totalnie niekorzyść, bo jak oni ci tu napisali, że tak, że jesteś świadomy znaczenia mych słów, to jest tak napisane, że...
No oczywiście, no bo tu... Tak.
Zapytamy, czy oni sobie sami wymyślili, czy wziął to z internetu, bo to jest wandal, jak ktoś pisze, popatrz, że jesteś świadoma odpowiedzialności przed prawem i zapewniam, To jest tak napisane, że tu jest szachmat.
Czyli po prostu, po prostu do, do oferty tylko wpiszą kwotę i ja zapewniam, że to, to jest to do spłaty.
I wtedy dajesz mu, bo to jest majątek.
Te ziomki takie są.
I teraz to, co im tu dasz, to jest jakby ich.
Urządzajcie sobie, bo to jest wasze.
To jest, to, to jest tak, jakbyś mu powiedział, co masz w domu i korzystaj sobie z tego.
Tak jest.
Bierz sobie, kiedy chcesz. Może tak. <laughs> Ja pierdziu.
Which way you wanna go? To the left or to the right? Which way you wanna go, baby? You know you're stepping out of sight. Uh, I can't dance with you. Oh no. No, no, you know I can't dance with you. You know I can't dance with you. I can't groove to the way you're dancing. You gotta see me move when it comes to romancing. Look out, baby. Which way you wanna go? Which way you wanna go? To the left or to the right? Which way you wanna go, baby? You know you're swinging everything inside. Listen. Oh, no, no, no. Now, look out, baby. I wanna dance with you. I can't move to the way you're dancing. You gotta see me move when it comes to romancing. Look out, girl. Which way you wanna go? Hey! Oh, no. No, no, you know I can't dance with you. You know I can't dance with you. I can't groove to the way you're dancing. You gotta see me move when it comes to romancing. Look out, baby. Which way you wanna go? Which way you wanna go? To the left or to the right? Which way you wanna go, baby? You know you're swinging everything inside. Listen.
Oh no, no, no. Now, look out, baby. I wanna dance with you. I can't move to the way you're dancing. You gotta see me move when it comes to romancing. Look out, girl, which way you wanna go? Aye! Oh no. No, no, you know I can't dance with you. You know I can't dance with you. I can't groove to the way you're dancing. You gotta see me move when it comes to romancing. Look out, baby, which way you wanna go? Which way you wanna go? Wanna go to the left or to the right? To the left or to the right? Which way you wanna go, baby? You know you're swinging everything inside. <laughs> Listen. I can't dance with you. Oh, no, no, no. I can't dance with you. Look out, baby. I wanna dance with you.